Cześć wszystkim, ja jestem Skiper i witam was w serii na Minecraft na modach, czyli My Minecraft Story. I tak, ostatnim czasem, kiedy nie nagrywałem, no cóż, miałem trochę zajęć jeszcze. Wiem, to jest dla mnie niepojęte, po egzaminach, a ja się jeszcze uczę i nie wiem, kurna po co. Ale w każdym razie tak, tutaj nad tym pracowałem, zaraz pokażę wam w całej okazałości, co to jest. Oj, coś się tłucze jakieś. Tylko sobie zjem. Tu jest cholera, zaraza. Poszedł od mojego villagera. Oj, a tego nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie, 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 nie. Spadam. On robi burdel. I tak, co to jest, zapytacie? Otóż to jest, powiedzmy, że stacja mojej kopalni. Myślałem, czy nie zrobię jej przypadkiem mniejszej, ale myślę, że taka się nada w sam raz, ponieważ ja chcę tą wioseczkę rozbudować tutaj po całym tym terenie. A to wygląda tak. Może tak trochę monotonnie myślałem, żeby tutaj czegoś nie dać na boki, ale no wyszło jak wyszło. I tak. Jeszcze tutaj oczywiście żwirkiem posypię, tam będzie dróżka do magazynu albo ratusza, to jeszcze nie wiem, to się ustali wszystko, ale tak. System działający jest banalny. I tak. Wyjeżdżając oczywiście, my wyjeżdżamy tu. Tutaj mamy taki wózek z systemem do wyładowywania i rozładowywania go. To jest jednym i tym samym, ale nieważne. W każdym razie tu wyjeżdżamy i jedziemy tam w dół i sobie lądujemy u nas. Wózeczek z towarami leci w drugą stronę. Za chwilę wam to pokażę, jak to wygląda. I wszystko opiera się o timing, ponieważ my w wózku jedziemy szybciej, a sam wózek jedzie wolniej, więc jeśli uruchomimy tutaj system, to my wjedziemy sobie w tą stronę, on się zamknie i jeśli jechałby normalny wózek, to zdąży się to zamknąć, zanim on tu dojedzie i wszystko działa. I tak, tutaj jest system taki fajny, oparty o hoppery. Właśnie tutaj go widać. U góry jest tor hamujący. I tak, z wózka tego, jeśli coś jest, spływają hopperami tutaj itemy, a jeśli z tego, co wszyscy wiedzą już, jeśli się tym interesują, jeśli coś jest w hopperze, to hopper emituje sygnał redstone, którego możemy wyciągnąć komparatorami, aczkolwiek ostatnio wpadł mi pomysł, że nie wiem, czy to przypadkiem tak samo nie działa z repeaterami, ale nie jestem pewien, więc to jest oparte na komparatorach, czy tak, komparatorach.
Oczywiście jeśli będziecie chcieli, mogę wam to pokazać, jak to jest zbudowane w jakimś takim oddzielnym filmie instruktażowym. Sam system nie jest aż taki trudny do pojęcia, no jest tam kilka zawiłych części, które można wytłumaczyć dokładniej, ale tak to wszystko jest bardzo proste. I tak już pokazuję wam, ogólnie to jest bardzo fajne z tą modyfikacją Chisel Mod, te bloczki, wszystkie takie bajery. I tak, jedziemy. Oczywiście to, jeśli chcecie wiedzieć, to jest marble już przerobiony. A my się udamy. Ostatnio strasznie się męczyłem tutaj z tym timingiem, bo coś się zmieniło. I no, musiałem się z tym pobawić. I tak, teraz pytanie, czy zadziała? Niech to. Damn it. Oj, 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 oj. W każdym razie teraz możemy zobaczyć, jak to wygląda od wewnątrz. Tam jeśli byłoby coś w skrzynce, zaraz wam ją pokażę. Wózek by się zatrzymał. A ja tu popełniłem jeden mały błąd, ponieważ zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Teraz już wjedziemy w dobry kierunek. Ja tam trochę zagmatwałem, ten system mógłby być tam prostszy. Znowu. Mówiłem, że coś się stało z tym timingiem całym. Ja to spróbuję jeszcze poprawić, bo to jest akurat problem. Tutaj się dostawi tor jeden rozpędzający albo gdzieś tu i wszystko powinno już działać. Tak więc tak, tutaj byśmy wjeżdżali sobie spokojnie, to tak samo powrót by się nam tor zamykał. No tak, timing to jest pewien problem. Nie wiem, raz to działa porządnie, a raz się zacina. Ale jeśli normalnie gramy, to właśnie dziwne, bo cały czas wjeżdżałem w to miejsce. To coś się musiało zmienić, jakiś update był czy coś mały chyba, ale nie jestem pewien. Chociaż chyba ostatnio się przerzucałem na wersję 5.2, więc to może być przez to. Ale tak, tutaj wjeżdża nam wózeczek, jeśli tu coś jest w tej skrzyni, to spływa do hoppera i hopper wtedy emituje sygnał. Gdzieś tu jest komparator schowany, ale mniejsza. I on potem sobie wyłącza tutaj ten tor. Wózek się zatrzymuje, ładuje się wszystko do hoppera. Tutaj oczywiście wózek ze skrzynką ma pojemność wielkiej skrzynki, więc wszystko spływa od razu. Jeśli tu już nic nie ma, system się wyłącza, to się włącza tor i wózek sobie odjeżdża. Ale nad tym muszę jeszcze popracować. I tak, jak to wszystko wygląda? Tutaj sobie rozbudowałem taką małą bazę. Kobla jeszcze tu mam, tu coś jest? Nie aż tak dużo. Widzicie, mi się to bardzo podoba taki styl. Słyszę szczura. I lawę, ale mniejsza. Tutaj spróbuję jeszcze potem to wszystko rozbudować. Tam nie chcę wchodzić, ostatnio tam wiedźma mi się zespawnowała.
Bo Mo Creatures spawnuje teraz wszystkie mobki, niezależnie od tego, czy one się spawnują same tam w jakichś miejscach, czy nie. I tak, tutaj mam kopalnię, tam kawałek jest, dokopałem się do jakichś większych systemów, więc tutaj ogólnie mało jeszcze kopałem, ale system tutaj będzie polegał na tym, że tu będą oczywiście tory gdzieś jechać dalej, tam oczywiście planuję to jeszcze bardziej rozbudować na jakieś wielkie systemy. I tutaj będą po bokach takie tunele do kopania diaksów, bo jak widzimy, to jest poziom 10, czyli miejsce, gdzie kopiemy diaksy. Tak. Oczywiście tu będę zatrudniał też sobie takich małych pomocników. W zeszłym odcinku mówiłem, że mam tutaj wgrany Minion Mod, czyli no powiedzmy, że dołączam się do zła i oni za mnie kopią sobie, a potem ja tylko zbieram. To jest według mnie bardzo fajne. I tak. Dobra, teraz się zbieramy już na górę. Widzicie, w tą stronę działa bezproblemowo. Ostatnio też grzebałem przy tym systemie, więc może to przez to. Ale ogólnie wszystko działa bardzo znośnie. I tak jak mówiłem, jeśli chcecie zobaczyć, jak to jest zbudowane dokładnie, mogę nagrać mały poradnik. To naprawdę nie jest zbyt trudne. Ja ten wagonik mogłem zostawić, ale nieważne. I tak, jest godzina 3 po południu. Tak. Dzisiaj jest plan, wybieramy się tam na tą wyspę. O, widzicie? Bo tam są diaksy. A potrzebuję więcej diaksów, ponieważ mam w netherze ten blazy, taką małą twierdzę wygenerowaną chyba przez któryś z modów. Bo takie twierdzy raczej się nie pojawiają zwykle w Minecrafcie. Nie jest to na pewno ten od tych... Pustka we łbie. To jest straszne, jak się nagrywa. No. Dungeon, co to dungeon? Nieważne. W każdym razie dodało nam się coś takiego, że spełnią się tam też te withery, czy te szkielety takie czarne. Więc ja tam z chęcią się zabawię, bo potrzebuję tych gwiazdek Witchera, czy Withera, czy jak tam zwał, tak zwał. A tymczasem wybierzemy się właśnie po te diaksy, po czym będzie gravel i drabinki. Zaraz wam wytłumaczę po co. Tylko mam wszystko, mieczyk jest zapasowy. Ponieważ nie chcę, żeby to mi zostało takie, wiecie, wyrąbisty klocek do góry. I tak, w tym miejscu zaczniemy? W tym. Hop, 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 bo ja to potem, wiecie, skopię sobie na dole i to się całe sypnie na dół, a nie będzie potem nie będzie, nie. Potem po tym nie będzie śladu, o, właśnie.
Ugh. Długo w górę, długo w górę. Ale tak, dalsze pomysły na odcinki to właśnie muszę się wybrać tam do Netheru, tam na ten biom. To zarobiście też wygląda, tam sobie jakąś chatkę przygotuję, żeby to nie wyglądało tak, że portal stoi i tyle. Hop, hop, hop. Jest okej. Teraz tak, zjedzmy sobie pork chopa. I to się przyda. Teraz musimy się jakoś tam na górę dostać, żeby się do tych... O. Szkielety są. Mam nadzieję, że te dobre. Ponieważ przydałyby mi się strzały. Ogólnie to trzeba od razu rozświetlić, bo noc się zbliża, a ja nie chcę mieć potem problemów z tym. Hop, hop, hop. O, a tak w ogóle pytanie do was. Jak wam mija długi weekend czerwcowy, początek czerwca? Oj, jak przyjemnie. No to co, wbijamy? Zaraz zobaczymy. Jeśli to są szkielety, to mi się to... Oh, damn it. O, jaraj się właśnie. O, nie, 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 nie. Oj. I teraz tak, tu by się przydało dostać jakoś do tego, do spawnera. Chociaż nie, spawner musi zostać. Inaczej. Spawner jest w tym miejscu? Tak. Oj. To są kordy. Nie, nieważne. Muszę się tam wkopać od spodu, bo tam na dole jest skrzynka. Chociaż, wiecie co? Fuck. Zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Kilof diamentowy. Bez tego nic nie zrobię. Przydałby się feather falling albo coś takiego. Aj, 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 aj. Dobra, tu wam przyspieszę. Chociaż nie, pogadam sobie. Tylko jeszcze nie wiem o czym, ale co zaraz się dowiem. Coś miałem powiedzieć. Właśnie, będę dodawał tu też sobie taki mod, Jelly's mod. Nie wiem, może ktoś z was kojarzy. On dodaje nam taką zbroję, powiedzmy, że robioną z kulek slime'ów i innych rzeczy, głównie diamentów albo złota. Kilof diamentowy miałem tutaj. I on pozwala właśnie na zwiększenie obrażeń zadawanych i zmniejszenie obrażeń zadawanych nam. On tam robi bodajże kilof, miecz, no chyba wszystkie narzędzia podstawowe w Minecrafcie i zbroję. Według mnie mod jest genialny, ponieważ w przypadku właśnie kiedy już mamy te modyfikacje dodatkowe wgrane, na przykład na jakieś bossy w Twilightie czy coś, to trzeba się strasznie dużo namęczyć, no we wszystkim praktycznie. A ja chciałbym też sobie dobrze pograć. Co prawda stworzenie tej zbroi właśnie z Jelly Mod nie jest też proste, ponieważ żeby zdobyć tam wszystkie rzeczy, to dużo zajmuje czasu. Tak więc myślę, że ten mod przyda nam się w naszej rozgrywce. Oj.
A, oni się tam do siebie nawalają. Dobrze. Niech na siebie skaczą, a ja tu sięgnę. Oj, nie sięgnę. Op, teraz sięgnę. Ponieważ ten spawner trzeba zabezpieczyć. A nie chcę tam wpadać na chama, bo ja dobrze wiem, czym to się kończy potem. Wow. Nie, dobra, <laughs> never mind. Wyglądało to genialnie. Czy one się tam skumulowały w tym spawnerze, czy co? Ej, coś tu mi nie gra. <laughs> Strzały się zbugowały. Pięknie. Chyba jest za jasno, żeby to się spełniło. Dobrze dla mnie. Ale i tak muszę tego wszystkiego się tu pozbyć, a potem jeszcze się dokopać do skrzynki pod tym. Chociaż z tego co widzę, tam jest chyba gravel albo cobble. Więc nie będzie takiego problemu jak z tym całym spawnerem. Oh, god damn it. O, jest. Teraz tutaj wyjście sobie muszę jakoś zrobić. W tym miejscu? W tym. Hop, hop. Buja. Widzicie te strzały? Wyłaź z gaci, wyłaź. Nie dał gaci. Teraz dostajemy się tu. I uwaga, nasza nagroda. Tam, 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 tam. Ej, emeralda dostaliśmy. Słabo. Ale ten spawner wykorzystam. Zrobię to sobie jakiś, nie wiem, latający statek czy coś i będą desantować na te potworki na dół. A z nich ja chcę strzały, łuk też się przyda. Jeszcze tu sobie oświetlę, żeby mi się nic nie spełniło. Jest godzina 14. Myślę, że odcinek do Was dotrze w miarę możliwości dość wcześnie, ponieważ chcę to jeszcze dzisiaj wysłać. Myślę, że Wam się spodoba w ogóle. Nie wiem, czy zauważyliście, odcinki już są w HD. Znowu zapomniałem tego takiego fajnego urządzenia. Gdzie jest moja łopata? Naprawdę! A nie, jest, jest. <laughs> Jak to się nazywa? Crystal Wings, właśnie. To by nas przyniosło od razu z góry na dół i nie musiałbym się teraz męczyć z tym gravelem. Teraz pytanie, czy jak spadnę tu, to sobie coś zrobię. Ups. Hop, hop, nie chcę zginąć, nie chcę zginąć. Yep. Wow. Pochodnia i hop. Na dół. Leci. Zapomniałem o diaksach. Dobra, diaksy wykopię sobie poza odcinkiem. Najważniejsza misja skończona, czyli wyzbyliśmy się potworków. Potem to trzeba przearanżować i wszystko będzie git. Co my tu mamy jeszcze na dole? Ostatnio żeśmy tu byli. W ogóle mogę wam pokazać, jak ta pułapka działa. Właśnie tak, jeśli chcielibyśmy sobie wziąć tę drabinkę, tak, tu się wszystko sypie, tu nam spada, oj, teraz się sam zakopałem. Tu właśnie nam spada lawa i nas by zatopiła tam na dole.
Więc nie wiem, czy chciałbym coś takiego uzyskać wtedy. Potrzebuję kobla, żeby to zalepić. Ale ogólnie pomysł na taką pułapkę jest bardzo fajny. Na przykład na serwerach jakichś można by robić takie pułapki na graczy, że na dole jakaś skrzyneczka, że ten, jak sobie dostaną, tyle szczęścia i nagle ryb. Świat im się zawalił, oni spłonęli, a skrzynka została. Ha, ha, ha. No tak, myślę, że to by było na tyle. W dzisiejszym odcinku pokazałem wam właśnie tą moją małą kopalnię. I tak, napadliśmy też na spawner, którego przearanżuję, jak już mówiłem. No, może to nie jest dużo, ale myślę, że odcinek wam się spodobał. W kolejnym odcinku wybieramy się do Netheru. Myślę, że odcinek nagram jutro, ponieważ tym zajmę się trochę później. A Nether bądź co bądź, jak tam wbiłem, to tyle fajnych rzeczy zobaczyłem. Nawet nie chodzi o to, że mam teraz już kwarcu dużo na kwarcowe bloki, z czego myślę, że zrobię coś fajnego też w Netherze, bo nawet nie jest ich tak dużo, więc trzeba będzie się zaopatrzyć w więcej. Ale napadniemy tam na taką fajną twierdzę i no tak, także trzymajcie się i do zobaczenia.